Pewnie wszyscy wiecie, czym jest Among Us. Social Deduction giera, która miała swój pik w dwa tysiące dwudziestym roku. Dzisiaj zagraliśmy w bardzo podobną gierkę Lockdown Protocol, która może być nawet lepsza od samego Amonga. Zapraszam do oglądania.
O Jezu, jestem w tym
Okej, kim ja jestem? Ja jestem...
Hej.
emplu, e...
Aha, dobra. Siema.
Ej, skąd wiedzieć, kim jesteś?
My mamy zgódkę, nie?
Je, masz napisane e, prawy górny róg.
Dobra, okej. Gdzie idziemy?
A, dobra.
Czy jesteś employee, czy nie?
Broni, szybko, szybko.
A, no to mam tak napisane, to chyba git, tak?
To jest bardzo ważne. No to super.
A, no i git.
No to fajnie.
Jak się w tą grę gra teraz? Ja nie wiem, bratku. Oni jeszcze nie wiedzą, że wzięli totalnego idiotę tutaj. Ja myślę, że oni wiedzą. Ja myślę, że nie wiedzą jeszcze.
Tym drugim to się strzela.
Dobra, poczekajcie. Jak...
Nie, to się nie strzela.
Jak tu mogę robić złe rzeczy? To są chyba dobre rzeczy.
Yy, jak klikasz tak, że stajesz w miejscu, to lewo.
Ty, bo ja nie wiem. Miałam być niby zła chyba. Pierwsza gra impostor, ja nie wiem, co się dzieje, człowieku. O co to? Kontener. Dobra. To robimy tak. Chciałam to wyrzucić, okej? Fajnie, teraz tego nie znajdą i będą mieli ciężej. To było inteligentne z mojej strony. Dobra, przydałby mi się jakiś nóż po prostu i tyle. Nie wiem, co ja robię. Czemu mnie dało w pierwszej grze do jakiegoś impostora? Ja P D! Gdzie jest jakiś tutorial?
Ma ktoś śrubokręt?
Ja mam śrubokręt. Ale im nie powiem, że mam śrubokręt. Wszyscy będą mieli ciężej. Inteligencja! Co tu jest robione? Co tu się robi?
Koń, koń zwalony. Kurwa, nie tak!
To, no, mocno, że tu się wali konia.
O!
O!
Bier to.
O, i to jest teraz git, tak?
Nie do wyciągaj.
Co to było?
Nie wiem!
A, <laughs> to, to fajnie, I guess! Nie wiem.
Pa!
Pa! Hej, przyjacielu.
Witam. Właśnie dwie osoby wykitowały, jak się z tym czujesz?
A, nie wiem w sumie, bo ona, ona zrobiła wenta, to chyba jest clear, tak? To tak działa? <laughs> Nie wiem.
Nie, trzeba to wyjąć i nie pamiętam co dalej.
A, no to trollowała taska, bratku. Trollowała taska.
No to idź. Ała.
Mówię ci.
Idziemy ją zabić?
Tak. Z chęcią. Mam przy sobie to.
Do... Aha.
Nie wiem, czy to coś robi.
To...
Nie przechodziłam tutorialu. Jak coś. Ej, ja chodź tu, chodź tu. Patrz. Widzisz, co tutaj jest? Aha. Nie chcesz ze mną pójść? Aha. Przyjacielu, aha! Myślałam, że się lubimy, wiesz? To jest kamera.
Nie ufam ludziom, którzy mnie chcą w czarne, zakam- ciemne zakamarki ze śrubokrętem w ręku.
Ale to był jasny zakamarek, tam było biało. Nie wiem, czy widziałeś.
A, no dobra, to chodź.
No, chodź, chodź, chodź. Patrz, widzisz, co tutaj jest? Kuchnia. To jest idealne miejsce dla mnie.
Kurwa, trafić nie umiem! Ja P D. Ej, bo zielony był chyba zły i zabił niebieskiego.
Tak, był zły, tak jak wam mówiłem, no.
No, zielony był zły, zabił niebieskiego, to go dobiłam. To chyba git.
Dobra, czekaj. O.
<laughs> Chyba git! <laughs> Jak się gra w tą grę?
Pierwszy raz gra i Jungi była.
W ogóle, no. Ja, Dzixon i Jungi.
I chuj wie, co się tu robi! O, jestem dobra! Jestem dobra! Jupi!
Siemano.
Ra, jestem dobra.
Jesteś impostorem, czy nie?
Jestem dobra, naucz mnie, jak się robi taski, proszę.
Jesteś dobra? Dobra, kliknij Q. O! I tutaj wkładasz ryż.
Mamma mia.
Zobacz, tu wkładasz ryż.
Jak włożyć ryż?
No, pra y, prawym przytrzymaj, prawym przytrzymaj i jak się podświetli, to jak nie, nie żebyś nie zginęła.
<laughs> Czekaj. Czekaj.
Prawym jak się podświetli na górze, będziesz miała takie podświetlone, że możesz włożyć, wtedy kliknij lewy.
No.
Brawo.
O, dobra, działa!
I klikasz sobie guziczek.
<laughs>
Klikasz sobie guziczek.
Damn!
Super, i teraz chodź do, chodź do mnie.
O, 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 o! B O cztery, takie kwiatki.
Więc ona, ona pójdzie znaleźć B O cztery.
Takie kwiatki jakby. Poczekaj. O, to chyba to! Ej, wiecie, jak się wsadza do kontenera rzeczy? Jak się do tego...
E, po prostu prawym klikasz.
Tak? Dobra, dobra.
A to nie jest ten, to nie jest ten, poczekaj.
A, tego się nie da?
E, te, te, te co się świecą, to możesz.
To jest... A, dobra, to ja muszę dać B O cztery, poczekaj, poczekaj. Jakieś. O, to chyba to.
<laughs> Poczekaj, poczekaj.
Czy nie, czekaj, dam radę, dam radę.
Daj, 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 daj.
Patrz, mam!
O, udało ci się, udało ci się.
Jezu, dobra, jestem w tą grę, dzięki.
Nawet nie
<laughs> Znalazł...
To jest to?
dotknąłeś.
No, ty jesteś kubeczką.
Znalazłam!
No to nie ma.
Brawo!
A.
Ocean! Ocean Jungi ma to B O, B O C.
Mam B O cztery!
Już zrobiłem tamtą pizzę.
A.
A zrobiłeś już?
Ja, ja
Aha!
On już zrobił.
szukam kubeczków, wy mi zabraliście te kubeczki.
Ty zrobiłeś tą poprzednią pizzę?
Tak.
Chodź, stań na chwilę w miejscu.
Nie mogę. Nie, nie mogę.
Tyle ci powiem. Och! Hej, wiesz, gdzie znajdę kontenery? A co to? Shorty. No dobra. Najbardziej nieodpowiedzialna osoba z bronią, by the way. Zacznę tego, co pizzę zrobił. <laughs> Taski w Among Us są trochę prostsze. Tam przynajmniej wiem, co robię przez dwadzieścia procent czasu.
Widzę jakieś podejrzane zachowanie, to mogę ci powiedzieć, nie?
Masz kubek? No tak, no na tym polega ta gra.
No to widziałam, jak zielony robił tak ps do Jungi.
Hej.
Jungi, to ty?
Nie, ale podobno to ty.
<laughs> Czy zielony robił ps do ciebie?
Ale podobno to ty ogólnie.
Czemu ja?
No nie wiem, podobno to ty po prostu.
A czemu ja?
Nie mam pojęcia, dlaczego ty!
Szukam kubeczków cały czas, szukam kubeczków cały czas.
Ja podsłuchuję ludzi. Ja szukam kontenera od dwudziestu minut.
Aha.
Och.
A ja szukam kubeczka od dwudziestu minut, okazało się, że są tylko dwa, a tutaj w ogóle nie ma żadnych kubków.
A. No to trochę skam ogólnie, ale mam śmieszną rzecz.
Jaką? O, a możesz nie strzelać we mnie?
Mhm. A możesz mnie nie zabijać w takim razie?
<laughs> Jak ja tylko tak przegrała?
Ja tak tylko, ja się, ja tak patrzę i się zlękłam, że ty chcesz go zastrzelić.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie.
To? Ej, a pokaż to.
Nie! <laughs> Bóg cię opuścił.
Na chwilę, dam ci coś.
To na naszych oczach!
Bóg cię opuścił.
Dam ci śrubokręt.
O daj!
No na chwilę.
Dzięki, pa.
No ale...
Pa.
No ale ej! Koledze!
<laughs> Pa!
Ej, obiecuję, że oddam ci. Ej, na zaufanie to będzie!
Ale ja ci nie ufam!
Test zaufania! Test zaufania!
Ale ja ci nie ufam!
Ale ja ci oddam tę broń!
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Test zaufania!
No nie, bo ty...
Ale y, broń na chwilę i ci oddam, to będzie nasz test zaufania na mały paluszek.
No. Nie, ja się czuję manipulowana! Ja się czuję manipulowana!
No na chwilę obiecuję, że ci oddam.
No nie!
Obiecuję, że ci oddam. Kół musisz kliknąć.
<laughs> Ale nie!
No obiecuję!
Ale obiecujesz!
Czy ja bym ci to zrobił?
Tak!
Obiecuję!
Tak!
Tak!
Ale obiecujesz!
Tak! Obiecuję!
To nie ma ammo nawet w środku.
No i w czym problem?
<laughs>
Mhm, mhm.
No i w czym problem?
Halo!
Na, nawet nie sprawdziłem ammo, nawet ammo nie sprawdziłem.
Proszę, zapraszam tutaj. Ej, ej, wszyscy, wszyscy, wszyscy!
To było na test zaufania.
Chodźcie!
Ale i tobie nie ufam jak coś. O! Tego szukałam!
To jest ten brudny kubeczek mój.
O kurwa. Chyba go wyjebało.
C cztery wybuchło, C cztery wybuchło, tam leżało.
I nie ma, i nie ma nigdzie Mauzi.
Uuu, podejrzane.
Nara.
Nie zacząłem! Dwójkę mi bili. O, oni, oni dwójkę zaczęli Jules
No jak dwójkę?
Nie, to Jules!
czerwona.
Co się stało?
Ja się broniłam tylko!
A, to ja idę robić questy, pa! <laughs> Ja mam priorytety, dobra?
Kto to, kto to był? O ty, o ty!
Ała, czemu mnie bijesz? Aha! Dzięki! Czemu oni nas bili? Mega niemiło z ich strony.
Chyba, by, chyba byli impostorami, wiesz?
Tak mi się wydaje.
Mamy cztery minuty, żeby zrobić to wszystko i chyba nie zdążymy.
Chyba nie.
Patrz, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, szybko, szybko, szybko.
Mega niemiło. Idę, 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 idę.
Patrz. O, chodź z nami, bo nie zdążymy, nie ma szans.
Ostatnie romantyczne sushi.
No.
Tak, siądziemy sobie przy stole.
Tak, tak. Ej, jak to był w ogóle trzecim?
Pogadamy.
Jak się siada?
Wiesz co, wydaje mi się, że była, że była iNES, że był Jules i chyba Dzixon.
Absolute cinema!
Albo, albo Mausi, albo Mausi.
Absolute cinema!
Może nie, może nie Dzixon, ale właśnie Mausi. Odwaliła mi.
Absolute cinema!
A ja całą grę siedziałem w tej kurwa kuchni i napierdalałem to to.
Ja całą grę szukałam kontenera.
Jak ty <laughs> biedna.
We are not the same.
To było...
To było dobre życie. Poznałam wiele spoko osób. Poznałam też Julesa.
Ja myślę, że dostałem depresji.
Shady.
A, unlucky.
Shady.
<laughs>
Skończę twoje cierpienie w humanitarny sposób.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ostatnie słowo, ostatnie słowo, ostatnie słowa. Kocham kobiety! Mogę tak umrzeć. To był czcigodny sposób na śmierć.
O wow.
Let's go.
Siema.
Hejka! Wygraj dla widza. Dobra, wygram dla widza. Dla widza.
Nie wiem, ja potrzebuję z jakimś bodyguardem po prostu chodzić.
Tak? Ja cię mogę obronić, piękna. Nie ma problemu.
Tak, dobrze.
Możemy razem zabić każdego. I wtedy wygramy jako dobrzy.
Tak!
Dobra? Deal.
Tak, tak, tak.
Dobra! Deal!
Ale nie bądź, nie bądź impostorem, bo się popłaczę.
Nie! Co ty mówisz? Jakby by...
Zginę w pięć sekund.
Ostatnio jak byłam impostorem, to i tak byłam crewmate'em, bo nie wiedziałam, co się robi w tej grze. Proszę ja ciebie, czy te oczy mogą kłamać? Ej, trzeba byłoby go jakoś zarąbać, co nie? Jules, halo?
Chyba tak.
Mam.
No, dobra, to czekaj, muszę jeszcze biały wziąć, czekaj.
No, mam. Dobra, dobra.
Bo musiałem kubeczek wyczyścić. To tam jest jeszcze jeden, dobra. E, biały, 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 a tam jest biały. I biały, biały, biały. Dobra, no i wracamy. Ej, ale co ty robisz? Halo?
Przysięgam, to tak miało wyglądać. Hej, co tam?
Dzixonem, Dzixonem, Shady,
Hej, Jungi.
Hej!
O, o hej!
Mausi, Co się stało?
No to, no to został tylko Dzixon.
Ja potknęłam się, próbując zabić Julesa.
Reą, paroma fajnymi osobkami.
Możecie nie komentować. Zo-
Ej, ale wiesz co? Wiesz co, wiesz co, wiesz co?
Ja chciałam schować ryż i, i chowam go tutaj. I Rea mnie śledziła i mnie zabiła.
No bo ja patrzę, ona idzie w
Dosłownie minutę przeżyłam.
Jejku!
stronę, ona idzie w stronę tego machine roomu z ryżem, sobie myślę, co?
A, to jest kupione. Eee,
Jak machine room gdzieś
Ale Rea to kurde jakiś
co?
tam powiedział.
stalker. Ona najpierw babci, ciocię, potem ten...
Zrobimy, nie?
I ja sobie tak idę sobie, idę sobie, idę, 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 patrzę, a iNES siu w tą stronę.
iNES.
Pcham ją yy, śrubokrętem i mój chłop się wystraszył i wszystko wysadził.
<laughs> No!
Wysadził mnie.
Tak było.